Była kiedyś armia, która stawiała opór każdemu zachodniemu imperium, które próbowało ją podbić. Armia wojowników, którzy walczyli mieczami przeciwko karabinom. Armia, która stała mocno przeciwko modernizacji, przeciwko industrializacji, przeciwko całemu światu. Mówię o samurajach Japonii. Mówię o ostatnim oporze klasy wojowniczej, która dominowała w Japonii przez prawie tysiąc lat. Mówię o rebelii Satsuma z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, ostatniej bitwie samurajów. Ale jak Japonia doszła do tego punktu? Jak naród, który przez wieki skutecznie odrzucał zachodnie imperia, skończył rozdarty wojną domową między tradycją a nowoczesnością? Kim był Saigo Takamori, ostatni wielki przywódca samurajów? I jak zakończyła się ta wojna, która na zawsze zmieniła Japonię? W tym filmie wyjaśnię wszystko szczegółowo. Zabiorę cię od czasów feudalnej Japonii, kiedy samuraje byli niekwestionowanymi panami ziemi, do restauracji Meiji, kiedy Japonia postanowiła zmodernizować się za wszelką cenę. Pokażę ci, jak samuraje, którzy kiedyś byli obrońcami Japonii, stali się jej wrogami. I ujawnię, jak jeden człowiek, Saigo Takamori, poprowadził ostatni desperacki opór samurajów przeciwko światu, który nie miał już dla nich miejsca. To jest historia rebelii Satsuma. Historia o tym, jak ostatni samuraje walczyli i ginęli za świat, który znikał. I historia o tym, jak Japonia przekształciła się ze społeczeństwa feudalnego w nowoczesną potęgę w ciągu zaledwie kilku dekad. Przygotuj się, bo to jest epicka historia o honorze, lojalności, zdradzie i poświęceniu. Aby zrozumieć rebelię Satsuma, musisz najpierw zrozumieć, kim byli samuraje i co reprezentowali. Samuraje byli klasą wojowniczą Japonii. Przez prawie tysiąc lat, od dwunastego do dziewiętnastego wieku, dominowali w japońskim społeczeństwie. Byli czymś więcej niż tylko żołnierzami. Byli elitą, arystokracją, władcami. Słowo samuraj pochodzi od saburau, co oznacza służyć. Samuraje służyli swoim panom, daimyo, feudalnym lordom, którzy kontrolowali różne regiony Japonii. W zamian za swoją służbę samuraje otrzymywali stypendia ryżowe, ziemię i przywileje. Ale samuraje byli czymś więcej niż najemnikami. Przestrzegali surowego kodeksu zwanego Bushido, droga wojownika. Ten kodeks kładł nacisk na honor, lojalność, odwagę, samodyscyplinę i gotowość do śmierci za swojego pana.
Samuraje trenowali od dzieciństwa w sztukach walki, uczyli się używać katany, miecza samurajskiego, uważanego za duszę wojownika. Uczyli się łucznictwa, jazdy konnej, walki. Ale uczyli się też kaligrafii, poezji, ceremonii parzenia herbaty. Oczekiwano od nich, że będą zarówno wojownikami, jak i uczonymi. I mieli unikalny przywilej. Prawo do noszenia dwóch mieczy, długiej katany i krótszej wakizashi. To prawo, zwane daisho, było symbolem ich statusu. Tylko samuraje mogli nosić dwa miecze. Przez wieki Japonia była w stanie, ale jeśli zaakceptują, złamią politykę Sakoku, która była podstawą władzy Tokugawa przez ponad dwieście lat. Perry dał im czas na podjęcie decyzji. Powiedział, że wróci w następnym roku po odpowiedź. I wrócił. W lutym tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku Perry powrócił z jeszcze większą flotą, ośmioma okrętami wojennymi. Tym razem szogunat nie miał innego wyboru, jak tylko ustąpić. trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku Japonia podpisała konwencję z Kanagawy, otwierając dwa porty dla amerykańskiego handlu i gwarantując sprawiedliwe traktowanie rozbitków amerykańskich marynarzy. Wkrótce nastąpiły podobne traktaty z Wielką Brytanią, Rosją i Holandią. Japonia została zmuszona do otwarcia się na świat. I to wydarzenie, przybycie czarnych statków, wywołało kryzys, który ostatecznie obalił szogunat Tokugawa. Dlaczego? Ponieważ szogunat zawiódł w swoim najbardziej podstawowym obowiązku – ochronie Japonii przed cudzoziemcami. Samuraje, zwłaszcza ci z południowych domen, takich jak Satsuma i Choshu, byli wściekli. Postrzegali szogunat jako słaby, jako zdradziecki. I zaczęli się organizować. W latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku Japonia była na skraju wojny domowej. Wyłoniły się dwie frakcje. Po jednej stronie był szogunat Tokugawa i jego zwolennicy, którzy chcieli utrzymać istniejący system, choć z pewnymi reformami. Po drugiej stronie byli rebelianci, głównie z domen Satsuma i Choshu, którzy chcieli obalić szogunat i przywrócić cesarza jako prawdziwego władcę Japonii. Widzisz, podczas szogunatu Tokugawa cesarz był postacią ceremonialną, bez realnej władzy. Mieszkał w Kyoto, wykonywał rytuały religijne, ale nie rządził. Prawdziwa władza była w rękach szoguna. Ale rebelianci używali cesarza jako symbolu. Ich hasło brzmiało Sono Yoi, czcij cesarza, wypędź barbarzyńców. Argumentowali, że szogunat zdradził cesarza, otwierając Japonię dla cudzoziemców. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku, po latach konfliktu, rebelianci wygrali. Ostatni szogun, Tokugawa Yoshinobu, zrezygnował.
Cesarz Meiji, który miał zaledwie piętnaście lat, został przywrócony do władzy. To jest znane jako restauracja Meiji, jeden z najważniejszych punktów zwrotnych w historii Japonii. Ale oto ironia. Rebelianci, którzy obalili szogunat w imię wypędzenia barbarzyńców, natychmiast zrobili coś przeciwnego. Zdecydowali, że jedynym sposobem, w jaki Japonia może przetrwać w nowoczesnym świecie, jest modernizacja, westernizacja, stanie się tak potężnym jak narody zachodnie. Nowy rząd Meiji rozpoczął masowy program modernizacji. Wysyłali studentów za granicę, aby uczyli się zachodniej technologii. Zatrudniali zagranicznych ekspertów do nauczania w Japonii. Budowali fabryki, koleje, linie telegraficzne. Stworzyli nowoczesną armię opartą na europejskich modelach. I tu zaczęły się problemy dla samurajów. Widzisz, nowy rząd Meiji potrzebował pieniędzy na wszystkie te reformy. A skąd pochodziły pieniądze? Z podatków. Ale w tym starym systemie samuraje nie płacili podatków. Zamiast tego otrzymywali stypendia od rządu. W Japonii było około czterysta tysięcy samurajów, mniej więcej pięć do sześciu procent populacji. I wszyscy otrzymywali stypendia. To było ogromne obciążenie dla rządu. Więc rząd Meiji zaczął demontować system samurajski. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku daimyo zostali przekonani lub zmuszeni do zwrócenia swoich ziem cesarzowi. Feudalne domeny zostały zniesione i zastąpione prefekturami administrowanymi przez rząd centralny. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku samuraje stracili swoje wyłączne prawo do bycia żołnierzami. Rząd ogłosił, że stworzy armię poborową, rekrutując zwykłych ludzi ze wszystkich klas społecznych. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku rząd zaczął zamieniać stypendia samurajów na obligacje rządowe. Wielu samurajów, zwłaszcza niższej rangi, otrzymało obligacje warte znacznie mniej niż ich poprzednie stypendia. A w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku rząd zadał ostateczny cios. Wydał edykt o zniesieniu mieczy, zakazujący samurajom noszenia mieczy w miejscach publicznych. Dla samurajów było to coś więcej niż tylko prawo. To był atak na ich samą tożsamość. Miecz był duszą samuraja. Odebranie im mieczy było jak odebranie im człowieczeństwa. Samuraje byli wściekli. Pomogli obalić szogunat. Walczyli o restaurację Meiji. A teraz rząd Meiji ich zdradził? Małe rebelie samurajów wybuchły w całej Japonii. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku była rebelia Saga. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku była rebelia Shinpuren i rebelia Akizuki. Wszystkie zostały zmiażdżone przez nową armię poborową. Ale największa rebelia, ostatni i najbardziej desperacki opór samurajów, miał jeszcze nadejść. I miał być prowadzony przez najsłynniejszego samuraja ze wszystkich, Saigo Takamori.
Saigo Takamori jest jedną z najbardziej fascynujących postaci w historii Japonii. Był gigantem mężczyzny, podobno miał ponad sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i ważył ponad sto kilogramów. Ogromny, jak na japońskie standardy tamtych czasów. Miał przenikliwe oczy, imponującą obecność i naturalną charyzmę, która inspirowała zaciekłą lojalność. Saigo urodził się w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku w domenie Satsuma w południowej Japonii. Pochodził z rodziny samurajskiej niższej rangi, nie bogatej, ale szanowanej. Od młodości wykazywał wyjątkowe zdolności w sztukach walki i przywództwie. W latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku Saigo był jednym z kluczowych przywódców restauracji Meiji. Był jednym z głównych dowódców wojskowych, którzy obalili szogunat Tokugawa. Bez Saigo restauracja Meiji mogłaby nie odnieść sukcesu. Po restauracji Saigo stał się jedną z najpotężniejszych postaci w nowym rządzie Meiji. Był doradcą cesarza, dowódcą armii, jednym z architektów nowej Japonii. Ale Saigo był tradycjonalistą. Wierzył w wartości samurajskie: honor, lojalność, odwagę. I coraz bardziej widział, jak rząd Meiji zdradza te wartości. Punkt krytyczny nadszedł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Saigo zaproponował, aby Japonia najechała Koreę, która odmówiła uznania rządu Meiji. Saigo argumentował, że przywróci to honor Japonii i da bezrobotnym samurajom cel. Ale inni przywódcy rządu, zwłaszcza Okubo Toshimichi, sprzeciwili się temu. Argumentowali, że Japonia nie jest jeszcze wystarczająco silna na wojskowe przygody za granicą. Musi skupić się na wewnętrznej modernizacji. Debata stała się gorzka, a kiedy propozycja Saigo została odrzucona, zrezygnował z rządu w proteście. Wrócił do Satsumy, swojej rodzinnej prowincji, i tam, w Satsumie, Saigo stał się magnesem dla niezadowolonych samurajów. Tysiące samurajów, zwłaszcza z Satsumy, przybyło do Saigo. Widzieli w nim ostatniego prawdziwego samuraja, ostatniego człowieka, który stał za starymi wartościami w świecie, który modernizował się zbyt szybko. Saigo założył prywatne szkoły w Satsumie, rzekomo w celu edukacji młodych ludzi. Ale w rzeczywistości te szkoły były obozami szkolenia wojskowego. Uczniowie uczyli się sztuk walki, taktyki wojskowej, ideologii samurajskiej. Rząd Meiji w Tokio obserwował nerwowo. Saigo był zbyt popularny, zbyt potężny. A Satsuma stawała się państwem w państwie, z własną prywatną armią samurajów lojalnych wobec Saigo, a nie wobec rządu. W styczniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku napięcie eksplodowało. Rząd Meiji, obawiając się, że Saigo planuje rebelię, wysłał statek do Kagoshimy, stolicy Satsumy, aby usunąć broń i amunicję z rządowego arsenału tam.
Uczniowie Saigo, wściekli, zaatakowali arsenał i przejęli broń. Saigo był w niemożliwej sytuacji. Nie planował rebelii, przynajmniej jeszcze nie. Ale jego zwolennicy zaatakowali rząd. Jeśli ich nie poprowadzi, zostaną zmasakrowani. Jeśli ich poprowadzi, będzie w otwartej rebelii przeciwko rządowi, który pomógł stworzyć. Saigo wybrał honor zamiast rozsądku. Postanowił poprowadzić swoich samurajów przeciwko rządowi Meiji. piętnastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku Saigo i armia około dwudziestu pięciu tysięcy samurajów wymaszerowała z Kagoshimy na północ w kierunku Kumamoto, gdzie znajdował się główny garnizon rządowy. Rebelia Satsuma się rozpoczęła. Armia Saigo była imponująca na widok. Tysiące samurajów w tradycyjnych zbrojach, niosących katany, niektórzy z karabinami i działami, które przejęli z arsenału. Maszerowali w zdyscyplinowanej formacji, śpiewając pieśni wojenne, gotowi umrzeć za swojego przywódcę. Ale stali w obliczu wroga, bardzo różnego od wszystkiego, z czym samuraje mieli do czynienia wcześniej. Armia rządu Meiji była nowoczesną armią. Składała się głównie z poborowych, zwykłych ludzi rekrutowanych ze wszystkich klas społecznych. Nie byli samurajami. Wielu z nich to chłopi, którzy byli szkoleni tylko przez kilka miesięcy, ale mieli kluczowe przewagi. Mieli nowoczesne karabiny, artylerię, karabiny maszynowe Gatlinga. Mieli standaryzowane mundury, nowoczesną taktykę, jasny łańcuch dowodzenia. I mieli liczby. Rząd mógł rekrutować setki tysięcy ludzi, jeśli to konieczne. Co ważniejsze, mieli coś, czego samuraje nie mieli. Koleje i telegrafy. Japonia budowała koleje od lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Do tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku były linie kolejowe łączące główne miasta. Oznaczało to, że rząd mógł szybko przemieszczać wojska i zaopatrzenie do dowolnej części kraju. A telegrafy oznaczały, że rząd mógł koordynować swoje siły w czasie rzeczywistym, coś niemożliwego we wcześniejszych wojnach. Samuraje z drugiej strony polegali na tradycyjnych metodach. Maszerowali pieszo lub konno. Wysyłali wiadomości przez kurierów. Walczyli tak, jak walczyli przez wieki. To była przeszłość przeciwko przyszłości. A przyszłość miała wszystkie przewagi. Pierwszą wielką bitwą rebelii było oblężenie Kumamoto. Kumamoto było ważnym miastem z silnie ufortyfikowanym zamkiem i garnizonem około trzy tysiące sto żołnierzy rządowych. Saigo musiał zdobyć Kumamoto, aby kontrolować południową Japonię. dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku armia Saigo przybyła do Kumamoto i rozpoczęła oblężenie. Przez pięćdziesiąt cztery dni samuraje Saigo atakowali zamek raz za razem. Walczyli z niewiarygodną zaciekłością, szarżując przeciwko obronom rządowym z wyciągniętymi mieczami, krzycząc okrzyki wojenne, nie bojąc się śmierci.
Ale obrony rządowe się utrzymały. Żołnierze rządowi, choć w mniejszości liczebnej, mieli przewagę fortyfikacji i nowoczesnej broni. Strzelali salwę za salwą do szarżujących samurajów, kosząc ich dziesiątkami. A tymczasem rząd Meiji gromadził masową armię, aby odblokować Kumamoto. Używając kolei, rząd przetransportował ponad sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy na południe. Ci żołnierze pod dowództwem generała Yamagaty Aritomo, ironicznie sam były samuraj z Choshu, maszerowali w kierunku Kumamoto. czternastego kwietnia przybyła armia odsieczy. Saigo, zdając sobie sprawę, że nie może walczyć zarówno z garnizonem Kumamoto, jak i armią odsieczy, zniósł oblężenie i wycofał się na północ. Oblężenie Kumamoto zakończyło się niepowodzeniem, a teraz Saigo był w defensywie. W ciągu następnych miesięcy rebelia zamieniła się w serię walk odwrotowych. Armia Saigo, ścigana przez coraz większe siły rządowe, walczyła w bitwie po bitwie, stale wycofując się na południe, z powrotem w kierunku Satsumy. Były momenty błyskotliwości. W bitwie pod Tabaruzaka od czwartego do dwudziestego marca samuraje Saigo walczyli zaciekle, utrzymując pozycję obronną przeciwko powtarzającym się atakom rządowym. Ale w końcu zostali oskrzydleni i zmuszeni do odwrotu. W bitwie pod Takase samuraje rozpoczęli desperacki nocny atak na linie rządowe, walcząc wręcz mieczami i bagnetami. To była jedna z najbardziej krwawych bitew rebelii, ale znowu zostali odparci. Z każdą bitwą armia Saigo malała. Ludzie ginęli, byli ranni, dezerterowali. Zapasy się kończyły, amunicja się wyczerpywała. Do sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku armia Saigo została zredukowana do zaledwie około pięciuset ludzi. Byli z powrotem w Kagoshimie, gdzie rebelia się rozpoczęła, otoczeni przez ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy rządowych. To był koniec. Saigo i jego ostatni samuraje wycofali się na wzgórze zwane Shiroyama, góra zamku, z widokiem na Kagoshimę. Była to silna pozycja obronna, ale nie było ucieczki. Przez kilka dni żołnierze rządowi bombardowali Shiroyamę artylerią. Samuraje bez własnej artylerii mogli tylko kucać i znosić bombardowanie. Saigo wiedział, że wszystko się skończyło. Nie było nadziei na zwycięstwo, nie było nadziei na posiłki, nie było nadziei na ucieczkę. Pozostała tylko jedna rzecz. Umrzeć z honorem. Wczesnym rankiem dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku Saigo i jego ostatni samuraje, teraz zredukowani do zaledwie około czterystu ludzi, rozpoczęli ostatni desperacki szturm przeciwko liniom rządowym. Szarżowali w dół wzgórza z wyciągniętymi mieczami, krzycząc tradycyjny samurajski okrzyk wojenny.
Niektórzy mieli karabiny, ale większość miała tylko miecze. Szarżowali przeciwko nowoczesnej armii z karabinami maszynowymi, karabinami i artylerią. To było samobójstwo. Ale było to honorowe samobójstwo. Żołnierze rządowi otworzyli ogień. Karabiny maszynowe Gatlinga ryknęły, wystrzeliwując setki kul na minutę. Karabiny trzaskały w skoordynowanych salwach. Artyleria wystrzeliwała kartacze. Samuraje padali dziesiątkami, ale nadal szarżowali przez ciała swoich poległych towarzyszy w kierunku linii rządowych. Niektórzy dotarli do linii rządowych i walczyli wręcz, ciosając swoimi katanami, walcząc z desperacką zaciekłością. Ale zostali przytłoczeni przez samą liczbę. W ciągu kilku minut wszystko się skończyło. Ostatni samuraje Saigo leżeli martwi lub umierający na zboczu wzgórza. Sam Saigo został ranny podczas szarży. Według tradycji wycofał się w spokojne miejsce na wzgórzu. Tam, zgodnie z tradycją samurajską, popełnił seppuku, rytualną samobójstwo, podczas gdy lojalny zwolennik odciął mu głowę, aby dokończyć akt. Saigo Takamori, ostatni wielki przywódca samurajów, nie żył. Miał czterdzieści dziewięć lat. Rebelia Satsuma dobiegła końca, a wraz z nią era samurajów. Rebelia Satsuma była ostatnim oporem samurajów. Po tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku samuraje jako klasa przestali istnieć. Zostali wchłonięci do nowego japońskiego społeczeństwa, stając się biznesmenami, biurokratami, nauczycielami, oficerami wojskowymi w nowej armii. Ale ich dziedzictwo przetrwało. Rząd Meiji, choć zmiażdżył rebelię, szanował Saigo. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, dwanaście lat po jego śmierci, cesarz Meiji przyznał mu pośmiertne ułaskawienie. Saigo został zrehabilitowany jako bohater narodowy. Człowiek, który działał zgodnie z zasadami, nawet jeśli te zasady były błędne. Dziś Saigo Takamori jest jedną z najbardziej czczonych postaci w historii Japonii. Są jego posągi w całej Japonii. Jest tematem niezliczonych książek, filmów, programów telewizyjnych. Jest postrzegany jako uosobienie ducha samurajskiego. Lojalny, odważny, honorowy, gotowy umrzeć za swoje przekonania. Film Hollywood z dwa tysiące trzeciego roku Ostatni Samuraj z Tomem Cruise'em w roli głównej jest luźno oparty na rebelii Satsuma i Saigo Takamori, choć bierze wiele swobód z historią. Ale czego możemy się nauczyć z tej historii? Po pierwsze, że zmiana jest nieunikniona. Samuraje próbowali oprzeć się modernizacji, próbowali trzymać się starego świata, ale stary świat znikał. Żadna ilość odwagi ani umiejętności posługiwania się mieczem nie mogła powstrzymać marszu postępu. Po drugie, że tradycja i honor mają swoją cenę.
Saigo i jego samuraje wybrali śmierć zamiast adaptacji. Wybrali honor zamiast przetrwania. Możesz podziwiać ten wybór lub możesz go kwestionować, ale nie możesz zaprzeczyć jego sile. Po trzecie, że technologia zmienia wojnę. Rebelia Satsuma była jedną z pierwszych wojen w Japonii, gdzie nowoczesna technologia, karabiny, artyleria, koleje, telegrafy odegrała decydującą rolę. Samuraje ze swoimi mieczami i tradycyjnym treningiem po prostu nie mogli konkurować. Po czwarte, że nawet w porażce może być zwycięstwo. Samuraje przegrali rebelię Satsuma, ale ich duch, ich wartości, ich dziedzictwo przetrwały. Bushido, droga wojownika, nadal wpływała na japońską kulturę długo po tym, jak sami samuraje zniknęli. I po piąte, że czasami ludzie walczą nie dlatego, że mogą wygrać, ale dlatego, że nie mogą zrobić nic innego. Saigo wiedział, że nie może pokonać rządu Meiji, ale nie mógł stać z boku, podczas gdy świat, który znał, znikał. Więc walczył. I umarł. I stał się legendą. Rebelia Satsuma oznaczała koniec ery. Po tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku Japonia szybko się modernizowała. W ciągu zaledwie kilku dekad przekształciła się ze społeczeństwa feudalnego w potęgę przemysłową i wojskową. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym Japonia pokonała Chiny w pierwszej wojnie chińsko-japońskiej, ogłaszając swoje przybycie jako potęga regionalna. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Japonia pokonała Rosję w wojnie rosyjsko-japońskiej, stając się pierwszym narodem azjatyckim, który pokonał europejską potęgę w erze nowoczesnej. Do lat trzydziestych dwudziestego wieku Japonia była jedną z wielkich mocarstw świata, z imperium rozciągającym się na znaczną część Azji Wschodniej. Wszystko to było możliwe dzięki reformom Meiji, tym samym reformom, przeciwko którym Saigo i jego samuraje się zbuntowali. Ale Japonia nigdy nie zapomniała o samurajach. Nawet gdy się modernizowała, nawet gdy przyjmowała zachodnią technologię, zachodnie instytucje, zachodnie ubrania, Japonia utrzymywała głęboki szacunek dla swojej samurajskiej przeszłości. Wartości samurajskie, lojalność, honor, samodyscyplina, poświęcenie zostały włączone do nowej japońskiej armii. Japońscy żołnierze w wojnach dwudziestego wieku często postrzegali siebie jako spadkobierców tradycji samurajskiej, a w kulturze popularnej samuraje nigdy nie umarli. Pozostają ikonicznymi postaciami, symbolami minionej ery honoru i bohaterstwa. Historia Saigo Takamori i rebelii Satsuma jest historią tragedii.
To historia ludzi, którzy walczyli o świat, który znikał, którzy wybrali śmierć zamiast adaptacji. Ale to także historia odwagi. O ludziach, którzy stali mocno przy swoich zasadach, nawet gdy cały świat był przeciwko nim. O ludziach, którzy woleli umrzeć z honorem, niż żyć bez niego. Na zboczach Shiroyamy dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku ostatni samuraje dokonali swojej ostatniej szarży. Szarżowali przeciwko karabinom maszynowym z mieczami. Szarżowali wiedząc, że umrą. Szarżowali, ponieważ byli samurajami, a to właśnie robili samuraje. A kiedy padli, era upadła wraz z nimi. To jest historia ostatniej armii samurajów, której żadne zachodnie imperium nie mogło pokonać, dopóki Japonia nie pokonała samej siebie. Historia o tym, jak samuraje, którzy rządzili Japonią przez prawie tysiąc lat, dokonali swojego ostatniego oporu przeciwko nowoczesności. I historia o tym, jak jeden człowiek, Saigo Takamori, stał się symbolem utraconej ery. Mam nadzieję, że ci się podobało. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyłeś. I mam nadzieję, że następnym razem, gdy staniesz w obliczu nieuniknionej zmiany, przypomnisz sobie samurajów z Satsumy, którzy wybrali honor zamiast adaptacji i zdecydujesz, czy to jest ścieżka, którą chcesz podążać. Ponieważ czasami trzymanie się przeszłości jest szlachetne, a czasami jest tragiczne. Samuraje z Satsumy wybrali jedno i drugie.